Muszkieterowie bardzo dobrze rozpracowali rywala w pierwszej połowie meczu. Skuteczni byli Jakub Der i Adam Chodkiewicz. Dobrze poukładana gra Nowosolan dała prowadzenie do przerwy trzydzieści dziewięć do dwudziestu siedmiu.
Początek był dobry, z dużą energią weszliśmy, chcieliśmy, robiliśmy przewagi, zdobywaliśmy łatwe punkty spod kosza, były jakieś kontry, była jakaś obrona. I tutaj ja uważam, że to dość chyba na te, na, dość plusów na, te, na temat tej pierwszej połowy.
W drugiej połowie obraz gry muszkieterów diametralnie uległ zmianie. Podopieczni trenera Arkadiusza Miłoszewskiego razili nieskutecznością i notowali zbyt wiele strat. Doświadczony zespół Górnika korzystał z prezentów i szybko zniwelował straty. Gra Nowosolan mimo konsultacji podczas przerw na żądanie nie zmieniała się, a goście wyszli na prowadzenie, którego już im nie odebrano.
Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na trudny teren, drużyna wzmocniona koszykarzami z pierwszego składu, u nas nie grał nasz podstawowy center, także zdawaliśmy sobie sprawę, że to będzie bardzo trudny mecz, ale pokazaliśmy charakter, uważam, i, i właśnie tą wiarą dzisiaj wygraliśmy mecz, po prostu wierzyliśmy, cały czas wierzyliśmy.
Była to pierwsza porażka muszkieterów w tym sezonie. Zespół z Nowej Soli po dwóch kolejkach zajmuje szóste miejsce w tabeli. W środę rezerwy Stelmetu zagrają w Międzychodzie z tamtejszym Sokołem.